Witajcie w omówieniu siódmego i ósmego odcinka drugiego sezonu Tokyo Revengers. Odcinek siódmy był trochę meh. Dlaczego? Otóż miał dosyć słabą animację, walki były nielogiczne, a plot armor wyszedł na wyższy poziom. Postacie dostają bomby na twarz i wychodzą bez szwanku. Już nie mówiąc o Taiju, który jest po prostu nieśmiertelny. Tylko po Takemichim widać, że otrzymał jakieś obrażenia. I trochę po Mitsui. O odcinku siódmym nie jestem w stanie się zbytnio dobrze wypowiedzieć. Chyba pierwszy raz na tym kanale nie potrafię się porządnie wypowiedzieć o odcinku, więc obczajcie sobie recenzję Violet. A jeżeli chodzi o odcinek ósmy, to zupełnie inna sprawa. Na początku odcinka mamy jakby flashbacki z poprzednich odcinków, które mają na celu pokazać, jak daleko Takemichi już zaszedł. Szczerze, nie lubię takich scen, ale to było nawet spoko. Wolę, gdy takie sceny są raczej na końcu sezonu, ewentualnie w jakimś ważnym momencie, a nie tak losowo na początku odcinka. W tym odcinku dostajemy też ten tajemniczy sekret Hakkaja, którym jest to, że Yuzuha przyjmowała baty od Taiju za niego, a nie na odwrót, co jest dość szokujące. Myślę, że to było dla Hakkaja jeszcze cięższe, niż gdyby to on obrywał, ale to moje zdanie. Ale najbardziej okrutne są komentarze Koko i Inujego, a nawet Chifuyu i Takemichiego. Dalej mamy mowę motywacyjną od Mitsui, która dodaje odwagi Hakkajowi do postawienia się Taiju i walka tych dwóch panów wygląda bardzo fajnie. Teraz dobrze to zanimowali, ale nadal Taiju mnie irytuje swoim tokiem myślenia. Już nie zostało wiele odcinków do końca, no w sumie pięć, nie wiem, dla mnie to jest niewiele. I ciekawi mnie to, w jaki sposób Taiju zostanie pokonany, czy będzie musiał zginąć, czy przejrzy na oczy, bądź może jeszcze coś innego. W odcinku jest mowa również o matce rodzeństwa Shiba. Jest tylko pokazane, jak wyglądała i ogólnie myślałem, że Taiju był taki zły przez swojego ojca, który gdzieś tam jest. A wygląda na to, że bardziej był taki przez śmierć matki, chyba że był taki od początku i napatoczyła mu się okazja, by zostać tyranem. I na koniec, w końcu mamy walkę Taiju versus wszyscy, nareszcie trochę logiki. I na deser do akcji wbija Mikey Jackson. I najpewniej w następnym odcinku zrobi rozróbę. Chciałem jeszcze was zaprosić na reakcję na siódmy i ósmy odcinek. Wyszły bardzo zabawnie, szczególnie ta na ósmy. I co? Do usłyszenia. See ya!